Witajcie. Po tym przydługim wstępie chcę, abyście zobaczyli Debrzno moimi oczami, oczami horyzontu. Najlepiej zrobię to przedstawiając wam ciekawe miejsca. Baszta Młyńska, potocznie zwana Wieżą Czarownic. To najlepiej zachowany czternastowieczny zabytek, który stanowi pozostałość po potężnych gotyckich murach obronnych otaczających średniowieczne Debrzno. Baszta posiada kilka kondygnacji, które pełnią różne funkcje. Na poziomie zerowym mieści się punkt informacji turystycznej oraz centrum produktu lokalnego. Na poziomie C jeden znajduje się Centrum Historii Regionu, a pozostałe dwie kondygnacje zajmuje Centrum Informacji i Edukacji Ekologicznej. Plac Lotników Polskich. W maju dwa tysiące szesnastego roku odbyło się w Debrznie spotkanie po latach kadry byłego jedenastego i dziewiątego Pułku Lotnictwa Myśliwskiego. Okazją ku temu było odsłonięcie pomnika lotników polskich, w tym samolotów MiG dwadzieścia jeden M F oraz T S jedenaście Iskra. Jak już jesteśmy przy lotnictwie, to warto wspomnieć o pozostałościach byłego lotniska wojskowego i garnizonu lotniczego. A w zasadzie to, co z niego zostało. Większość została wykupiona przez firmy i osoby prywatne. Aktualnie część pasa startowego jest wykorzystywana jako tor do driftu. Hangar oraz dalsza część pasa jest w posiadaniu firmy, która prowadzi i wykonuje skoki spadochronowe nad Debrznem. Tak naprawdę większość budynków została zniszczona bądź przerobiona na budynki socjalne. Przykładem tego jest wieża kontrolna. Z daleka jest naprawdę słabo widoczna, została okrążona przez drzewa oraz roślinność.
Kolejny budynek, który został częściowo odnowiony, wieża strażacka. Ostatnie ujęcia z pozostałości bazy wojskowej oraz budynków mieszkalnych. Wracamy do samego centrum. A w nim kościół Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Będąc w centrum, nie można przejść obojętnie obok dwóch mieczy. Pamiątka po wyzwoleniu miasta z rąk Krzyżaków przez Kazimierza Jagiellończyka. Polećmy teraz przy murach obronnych, aż do wieży widokowej. Zostawię te przepiękne widoki po prostu bez komentarza.
Przedostatnie miejsce na mojej liście. Wieże ciśnień. Ta wykonana z drewna jest z tysiąc dziewięćset ósmego roku. Metalowa postawiona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, w tym samym kiedy drewniana przestała funkcjonować. Ostatni punkt, jeziora. Staw miejski, a na kolejnych ujęciach jezioro Żuczek. Moja lista ciekawych miejsc zakończona. Dziękuję za obejrzenie do końca.